W tym zadaniu, aby odpowiedzieć na to pytanie, można by było ułożyć proporcje, ale z tego względu, że układałem dość dużo tych proporcji w innych zadaniach, zrobimy tutaj akurat to zadanie troszeczkę inną metodą. Mianowicie w jaką tutaj metodą można by było wykorzystać, aby przeliczyć sobie dokładnie to zadanie, i proponuję w takiej sytuacji zauważyć taką tendencję, że skoro mamy trzydzieści dekagramów tych orzechów kosztuje nam piętnaście siedemdziesiąt pięć, to jeśli obliczymy sobie, ile nam kosztuje dziesięć dekagramów, no sk-, czyli skoro trzydzieści kosztuje nam tutaj piętnaście siedemdziesiąt pięć, to znaczy, że dziesięć dekagramów musi nam kosztować trzy razy mniej. A jak sobie podzielimy piętnaście siedemdziesiąt pięć przez trzy, otrzymamy wtedy, że to jest dokładnie pięć dwadzieścia pięć. No i teraz skoro mamy odpowiedzieć, ile będziemy, zapłacimy sobie za czterdzieści dekagramów, no to oczywiście za czterdzieści dekagramów zapłacilibyśmy no, dzie-, cztery razy więcej, czyli to będzie dokładnie wtedy wartość wynosząca nam cztery razy pięć dwadzieścia pięć. No i w ten sposób, jeśli sobie to ze sobą przemnożymy, to otrzymamy, że wynik nam wynosi dokładnie dwadzieścia jeden złotych, czyli ta odpowiedź jest odpowiedzią prawidłową. Natomiast cena jednego kilograma. jeden kilogram to jest nic innego, tylko sto dekagramów, więc musimy teraz tą wartość, którą tam mamy, czyli pięć przecinek dwadzieścia pięć, przemnożyć wtedy razy dziesięć, no bo skoro dziesięć dekagramów kosztuje nam tutaj pięć dwadzieścia pięć, no to sto dekagramów to będzie sto, dziesięć razy więcej, czyli w ten sposób otrzymujemy, że to jest pięćdziesiąt dwa i pół złotego, czyli okazuje się, że ta odpowiedź też jest odpowiedzią prawidłową.